Green energy.
Jedno z najczęstszych pytań o Bitcoina brzmi: czy to prawda, że Bitcoin zużywa więcej prądu niż całe państwa? Tak, Bitcoin zużywa dużo energii, ale warto zadać sobie inne pytanie. Czy to zużycie ma sens? Wiesz, co też zużywa gigantyczne ilości prądu? System bankowy, centra danych albo sieć YouTube, w której teraz jesteśmy. Różnica polega na tym, że Bitcoin działa bez biur, bez prezesów, bez instytucji. To pierwsza sieć finansowa, która jest otwarta, globalna i nie wymaga zaufania. I tak część tej energii pochodzi ze źródeł nieodnawialnych, ale coraz więcej koparek działa na prądzie z wodospadów, paneli słonecznych czy wiatraków, bo taki prąd jest najtańszy. Kopacze wybierają tanie źródła, a tania energia to zazwyczaj ta, której nikt inny nie chce lub nie może użyć. W dodatku Bitcoin może działać bez pozwolenia i w miejscach, gdzie ludzie nie mają dostępu do banków. Więc pytanie nie brzmi, ile prądu zużywa, tylko czy warto zużywać energię na coś, co daje ludziom wolność finansową. W kolejnym odcinku opowiem o najważniejszej tajemnicy Bitcoina. Kim jest Satoshi Nakamoto, twórca tej rewolucji i dlaczego po prostu zniknął. Obserwuj, jeśli chcesz wiedzieć więcej.